Siema, siema, z tej strony Szafa. Dzisiaj się widzimy w nietypowym odcinku, bo dzisiaj będzie tak trochę Q&A i będę wam mówić na przykład, za ile będą filmiki, z czego będzie mój kanał. I tyle powiem, że w Q&A od 100 subskrypcji będę pokazywał już twarz. Filmiki mam plan robić co jakieś 2 dni. W sumie nie. Planuję wrzucać je w środy, piątki oraz niedzielę. No i też dawajcie pomysły. Nie zapomnijcie o subskrypcji i lajku. No. A filmiki będą typu gamingowego. I mniej więcej z tego kanału chcę zrobić. Podobno to trudne jest, ale postaram się. No. Czyli moim specjalem na 100 subskrypcji będzie pokazanie twarzy. Na 50 będzie może delikatny konkurs. Taki malutki. Na 1000 to nawet tam już nie myślę o tym, ale na 100 subskrypcji pokazuję twarz. A widzę potem, że to nie będzie takie szybkie. Ale mam nadzieję, że to kiedyś się nastanie. Ten odcinek był w sumie krótki, ale miałem tylko tyle do powiedzenia dla Was. I pamiętajcie, żeby zostawiać subskrypcje i łapki w górę, dlatego że większa część Was nie subskrybuje mojego kanału. Więc do zobaczenia.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.